dziesięć serii gier w pierwszej lidze futsalu za nami. I już można powiedzieć, że mamy co najmniej dwóch głównych faworytów do walki o awans, którzy równym krokiem idą po swoje. W dziesiątej kolejce najciekawiej było w meczach w Białymstoku, Gdańsku, Gliwicach, Krakowie czy Bojano, gdzie w ostatniej minucie meczu padły aż trzy gole. Zaczynamy od grupy północnej i tu rywalizacja rozpoczęła się już w środę. I to hitowym starciem Jagiellonii Białystok z futsalem Świecie. Gospodarze zgubili po drodze kilka punktów i chcąc dogonić konkurenta, musieli ten mecz wygrać. Ciężkie zadanie stało przed beniaminkiem drużyną Kijołowicz, która podejmowała wicelidera z Poznania. Ten z kolei po porażce z ekipą ze Świecia liczył na okazję do rehabilitacji. W Gnieźnie tamtejszy K S spotkał się z Futbalo Białystok, a Dragon Bojano podejmował ekipę z Konina. W pozostałych meczach Team Lębork mierzył się z Futsalem Szczecin, a akademicy z Uniwersytetu Gdańskiego z Wenecją Pułtusk. Zaczynamy od starcia na szczycie grupy północnej, bo Jagiellonia podejmowała futsal Świecie.
Zwycięstwa
Patrząc na ostatnie wyniki, to faworytem byli goście, bo nie dość, że nie gubią punktów, to wygrywają przekonująco. Ale Jagiellonia grała u siebie. W ósmej minucie defensywę gospodarzy rozpracowali Piotr Kaczkowski i Davidson Silva, a kropkę nad i postawił Mateusz Cyman. dziesięć minut później na indywidualną akcję lewą stroną zdecydował się Krzysztof Elsner i zrobił to znakomicie, bo jego zespół po tej szarży prowadził już dwa do zera. Goście nie zwalniali i w ostatniej minucie pierwszej połowy dołożyli kolejne trafienie. Marcin Mrówczyński odebrał rywalom piłkę i podał Davidsonowi, który w sytuacji sam na sam z bramkarzem był bezbłędny. Po emocjach? Niekoniecznie. W drugiej połowie lider grupy północnej nie miał już tyle szczęścia w ofensywie i dużo faulował, dzięki czemu już w trzydziestej czwartej minucie Mateusz Łabieniec ustawił piłkę na punkcie, z którego wykonuje się przedłużony karny.
Piłkarze się lepszy zebrał Łabieniec. Wygra wojnę nerwów. Łabieniec. Łabieniec i trafia! Mamy pierwszą.
Cztery minuty później ten sam zawodnik postanowił wykończyć samodzielnie akcję i trzeba mu przyznać, zrobił to nie tylko skutecznie, ale również bardzo ładnie.
Łabieniec. Łabieniec! Ależ bramka! Mateusza Łabieńca!
Niestety okazało się, że był to ostatni gol w tym meczu i punkty pojechały do Świecia.
Nieco ponad dwie minuty przed zakończeniem tego meczu Jagiellonia jeszcze
Jagiellonia Białystok Futsal Świecie dwa do trzech.
Starcie dziesiątej kolejki. Prawdziwy hit, w którym nie brakowało emocji, szczególnie
Inny zespół z czołówki Wiara Lecha Poznań szybko musiał pozbierać się po porażce przed tygodniem. Wyjazd wicelidera do Łowicza nie był jednak spacerkiem. Prowadzenie gości objęli dopiero w osiemnastej minucie. Fryderyk Maciejewski zagrał w uliczkę do Uriela Cepedy, a niezawodny Argentyńczyk pokonał bramkarza Łowiczan. Gospodarze jednak odpowiedzieli w dwudziestej czwartej minucie. Piłkę przed pole karne przyjezdnych wprowadził Rafał Bogus, przejął ją Tomasz Trafalski, który zdobył gola wyrównującego.
Wiara Lecha jednak ma w swoich szeregach Cepedę. W trzydziestej trzeciej minucie poprowadził on piłkę prawą stroną, a następnie wyłożył do Dominika Soleckiego, który dostawił stopę w odpowiednim momencie. Wynik meczu w trzydziestej ósmej minucie ustalił oczywiście Uriel Cepeda, który strącił głową piłkę rzuconą do niego przez bramkarza gości. Grupa Altum Kija Łowicz, Wiara Lecha Poznań jeden do trzech. Inna ekipa z Wielkopolski K S Gniezno podejmował w futbolu Białystok. Goście mieli na ten mecz długą drogę, ale miejscowi ostatnio znów przestali regularnie punktować. Na początku meczu jednak los się do Gnieźnian uśmiechnął. Podanie ze swojej połowy na lewe skrzydło otrzymał Oskar Stankowiak i mając przed sobą tylko bramkarza zdobył gola na jeden do zera. Goście długo nie mogli wstrzelić się w bramkę rywali, w końcu w dwudziestej trzeciej minucie Jacek Stefanowicz po rzucie rożnym zdobył efektownego gola z bardzo ostrego kąta i to było ostatnie w tym meczu trafienie, stąd niecodzienny wynik. Greenwood K S Gniezno, Futbalo Białystok jeden do jednego. Trzecia z ekip z Wielkopolski K K F Konin wybrała się na Pomorze, by zmierzyć się z Dragonem Bojano. Początek nie był łatwy dla gości, bo po podaniu z rożnego w drugiej minucie prowadzenie dla miejscowych dał Kevin Sidor. Kilka minut później piłkę z bocznej linii boiska zagrał Mikołaj Kreft, a uderzeniem z pierwszej piłki z dziewięciu metrów popisał się Dominik Depta. Gospodarze złapali wiatr w żagle. W trzynastej minucie świetną akcję przeprowadził Mikołaj Kreft, zagrał klepkę z Sidorem i podwyższył na trzy do zera. To nie koniec, bo w siedemnastej minucie role się odwróciły i tym razem to Kreft asystował przy golu Kevina Sidora. Gdy wydawało się, że sytuacja gości jest beznadziejna, w ostatniej minucie pierwszej połowy cień nadziei dał gol Przemysława Skibiszewskiego po podaniu Damiana Markiewicza. Po zmianie stron goście uwierzyli w siebie. W dwudziestej trzeciej minucie Mateusz Olczak poprowadził znakomitą akcję lewą stroną i było cztery do dwóch. Trzy minuty później zrobiło się ciekawie, bo Krzysztof Budziński znalazł się w oko w oko z bramkarzem Dragona i z zimną krwią go przelobował. Prawdziwe szaleństwo miało miejsce w ostatniej minucie. Na niecałe czterdzieści sekund przed końcem szanse mieli goście, ale rywale ich skontrowali i po akcji Kreft-Depta było pięć do trzech. Ledwie przyjezdnym udało się wznowić grę ze środka i stracili kolejnego gola, tym razem po strzale Kevina Sidora do pustej bramki. Na otarcie łez na sekundy przed końcem do siatki miejscowych trafił jeszcze Fabian Kasierski, ustalając wynik meczu.
Dragon Bojano K K F C T K Logistics Konin sześć do czterech. Pozostajemy na Pomorzu, bo tego samego dnia Team Lębork podejmował Futsal Szczecin. W trzeciej minucie asystą palce lizać popisał się Tomasz Neubajer. Piłkę otrzymał Maciej Wierzbowski, któremu pozostała już tylko formalność. Goście ruszyli z animuszem, ale bramka miejscowych była jak zaczarowana. Tymczasem Szczecinianie nazbierali zbyt dużo fauli i w osiemnastej minucie Tomasz Neubajer podwyższył z przedłużonego karnego. W dwudziestej piątej minucie było trzy do zera po podaniu Kacpra Kwidzyńskiego do Tomasza Neubajera. Minutę później czar lęborskiej bramki prysł. Goście wykonywali rzut wolny z linii pola karnego, gospodarze dali się nabrać na symulowany strzał Waleriego Własowicza, a tymczasem piłkę do siatki skierował Dmytro Romanenko. Wydawało się, że gdy po kontrataku na cztery do jednego podwyższył w dwudziestej siódmej minucie Dawid Łapigrowski, gospodarze mają wynik pod kontrolą. W trzydziestej szóstej minucie jednak do siatki miejscowych trafił Dmitro Dybrowa, a na niespełna półtorej minuty przed końcem meczu z bliskiej odległości bramkę kontaktową zdobył Taras Woroniuk. Nerwy miejscowych fanów uspokoili Dawid Łapigrowski i Błażej Wenta. Pierwszy przechwycił piłkę przy akcji rywali, a drugi spokojnie wtoczył ją do pustej bramki Szczecinian. Team Lębork Futsal Szczecin pięć do trzech.
No myślę, że to już jest w pewnym sensie w naszym wykonaniu tradycja. Prowadzimy szybko dwa zero i nagle nudzi nam się łatwe wygrywanie. Chyba chcemy, żeby więcej kibiców przychodziło na trybuny i, i gramy, żeby publiczność się nie nudziła do ostatniej minuty.
Na koniec mecz A Z S-u Uniwersytet Gdański z Wenecją Pułtusk. Faworytem byli goście, którzy sądząc po wynikach aspirują w tym sezonie do wysokich miejsc. W drugiej minucie popis futsalowej gry dał Bartłomiej Świniarski, który ograł dwójkę obrońców i niesygnalizowanym strzałem pokonał bramkarza akademików. Miejscowi wyrównali w jedenastej minucie. Iwo Gerle pokazał, jak cennym jest graczem, zwiódł obrońcę, a następnie idealnie obsłużył podaniem Szymona Kuzio i było jeden do jednego. Trzy minuty później Krzyżanowski wywalczył piłkę na swojej połowie, a Korol na spółkę z Dawidem Lewczukiem wyprowadzili A Z S na prowadzenie. Wenecja błyskawicznie jednak odpowiedziała po indywidualnej akcji Krzysztofa Flisa, ale dwie minuty później znów straciła gola po wzorowej akcji gospodarzy. Daniel Hojlik perfekcyjnie zagrał w uliczkę do Szymona Kuzio, a ten najpierw zabawił się z bramkarzem, a następnie z zimną krwią wpakował piłkę między słupki. Ekipa z Pułtuska miała okazję na wyrównanie w pierwszej połowie, ale udało się dopiero na początku drugiej. Ponownie ze swojej znakomitej strony pokazał się Bartłomiej Świniarski, zdobywając pięknego gola strzałem z dystansu.
A Z S jednak ponownie objął prowadzenie po tym, jak w dwudziestej czwartej minucie z kontrą ruszyli Michał Konczewski i Daniel Hojlik, a ten drugi wpisał się na listę strzelców. Gospodarze mogli zamknąć ten mecz, ale pudłowali nawet do pustej bramki. Zemściło się to w ostatniej minucie, gdy celny strzał z kilkunastu metrów oddał Michał Knajdrowski. A Z S U G Gdańsk, Wenecja Pułtusk cztery do czterech.
Tak, tak, tak. Myślę, że zdecydowanie ten mecz, no byliśmy bardzo skoncentrowani przede wszystkim i no, mocno się przygotowaliśmy i zarówno na tą przewagę byliśmy przygotowani i naprawdę cały tydzień bardzo ciężko pracowaliśmy, żeby dzisiaj równy pojedynek z nimi stoczyć, bo wiedzieliśmy, z kim gramy i że ta pierwsza czwórka to jest tak naprawdę z doświadczeniem dużym ekstraklasowym. I uważam, że naprawdę dzisiaj, mimo, mimo że cztery cztery się skończyło, no to ten wynik naprawdę mógł być dla nas lepszy, ale myślę, że sprawiedliwy.
No zgodzę się, oczywiście ja jestem bardziej krytyczny co do tych błędów, z których gdzieś tam te bramki wpadają przeciwko nam. Cóż, no to był taki mecz, w którym można było się pokusić o wygraną pod warunkiem, żeby ten wynik się gdzieś tam podwyższyło, a mieliśmy ku temu okazję i z takiego kontrataku właściwie chyba trzy na jeden i z przewagi gdzieś tam złożonego fajnego pressingu do tego, żeby od razu pokarać przeciwnika wycofaniem. No nie strzelamy takich rzeczy, to potem niestety ta bramka wisiała w powietrzu i, i gdzieś tam wpadła i myślę, że mimo tego chyba sprawiedliwy remis.
W meczu kolejki Jagiellonia Białystok uległa futsalowi Świecie i to właśnie ta druga ekipa pozostaje niepokonana w tym sezonie. Zwycięstwo na swoje konto zapisała też druga w tabeli kompania, czyli Wiara Lecha. Z kolei w odwrotnych nastrojach były ekipy z drugiego biegu na tabeli. Kolejne spotkanie bez punktów kończy bowiem K K F C T K Logistics Konin, który zamyka stawkę, a pogromca Koninian Dragon Bojano z dziesiątego miejsca wywindował się na szóste. Przechodzimy do grupy południowej. Takich emocji jak na północy może nie było, ale i tak sporo się działo, bo G K S Tychy podejmował Górnika Polkowice, a mający ostatnio nieco problemy z wygrywaniem A S G Stanley Futsal Team Brzeg spotkał się z groźnym beniaminkiem A Z S A W F Profi Sport Wrocław. Teoretycznie łatwiejsze zadanie przed liderami. Ruch Chorzów gościł w Opatowcu, a Jaksan W K S Śląsk Wrocław w Nowinach. W innych meczach Sośnica Gliwice sprawdziła innego beniaminka K K F K Faro Global System Kazimierza Wielka, a w starciu zamykającym dziesiątą kolejkę grupy południowej A Z S uek Kraków podejmował Silesię Box Siemianowice Śląskie. Rywalizację w dziesiątej kolejce w tej grupie zaczniemy od meczu w Tychach, gdzie zajmujący piąte miejsce w tabeli miejscowy G K S podejmował plasującego się oczko wyżej Górnika Polkowice. Początek należał do gospodarzy, którzy w trzeciej minucie objęli prowadzenie. Po strzale przeciwnika piłka odbiła się nieszczęśliwie od Adriana Niedźwieckiego.
Ciekawie było w końcówce pierwszej połowy. Na nieco ponad minutę przed końcem z bliskiej odległości do siatki trafił Tomasz Gąsior. Kilka chwil później piłka po silnym uderzeniu Bartłomieja Sitko z kilkunastu metrów ponownie zatrzepotała między słupkami bramki gości. Błyskawicznie udało się odpowiedzieć Adrianowi Niedźwieckiemu, dzięki czemu na przerwę drużyny schodziły przy stanie trzy do jednego. W dwudziestej czwartej minucie Kamil Kaczmar poprowadził piłkę po linii pola karnego i zaskakującym strzałem dał gościom gola kontaktowego. Cztery minuty później ten sam zawodnik przejął piłkę na ósmym metrze od bramki rywali i wyrównał na trzy do trzech. W trzydziestej czwartej minucie gospodarze rozegrali znakomicie stały fragment gry. Bartłomiej Sitko zagrał do Filipa Krzyżowskiego, którego nie upilnowali piłkarze Górnika i było cztery do trzech. Polkowiczanie do końca naciskali rywala, ale w ostatnich sekundach piłkę wyłapał bramkarz G K S-u Paweł Mura, który strzałem z własnego pola karnego posłał ją do pustej bramki rywali. G K S Tychy, Górnik Polkowice pięć do trzech. Tym razem jednak zadanie przed ekipą trenera Nikodema Włodarza było arcytrudne, bo do województwa świętokrzyskiego przyjechała ekipa Jaksan Śląska Wrocław. Wynik meczu otworzył w ósmej minucie czołowy strzelec wrocławskiej ekipy Christopher Moen technicznym strzałem z siedmiu metrów. Goście punktowali przeciwnika i w piętnastej minucie Przemysław Matejko przechwycił podanie ekipy z Nowin i podwyższył na dwa do zera. W osiemnastej minucie po zagraniu z rzutu rożnego precyzyjnym strzałem popisał się Moen i było zero do trzech. Tyle do przerwy, a po zmianie stron w dwudziestej trzeciej minucie po szybkim ataku z ostrego kąta przymierzył Jan Rojek, zwiększając przewagę Śląska do czterech goli. Kilkadziesiąt sekund później po zespołowej akcji bramkę udało zdobyć się miejscowym po strzale Igora Podsiadłego. W dwudziestej siódmej minucie goście zamknęli miejscowych w ich polu karnym, rozprowadzili akcję, a ostatni cios zadał Pepo. Gospodarze odpowiedzieli w trzydziestej minucie. Piłkę w pole karne Śląska wstrzelił Dawid Dorowski, a do bramki skierował ją Kamil Lużyński. Wrocławianie szybko jednak odpowiedzieli strzałem Filipa Kapinosa. Do przedłużonego karnego podszedł Christopher Moen i było dwa do siedmiu. W trzydziestej czwartej minucie szybką kontrę lewą stroną poprowadził Przemysław Matejko, odegrał do Briana Riveiry, który powiększył przewagę gości. Wynik meczu w trzydziestej dziewiątej minucie ustalił Filip Turkowyt po podaniu Pepo Gutierreza. G K S Futsal Nowiny Jaksan W K S Śląsk Wrocław dwa do dziewięciu. Wrocławianie czekają na potknięcia Ruchu Chorzów, ale porażka byłej ekipy z Ekstraklasy w Opatowcu była bardzo mało prawdopodobna. W piątej minucie doświadczony Michał Tkacz zaczaił się, zabrał piłkę ostatniemu obrońcy i dał prowadzenie gościom.
W trzynastej minucie miejscowym znów zabrakło precyzji w wyprowadzaniu ataku, przyjezdni wyszli z kontrą, Mariusz Seget podał do Łukasza Borkowskiego i było zero do dwóch. Minutę później odgryźli się miejscowi, bo szansę z przedłużonego rzutu karnego wykorzystał Arkadiusz Lekki. W szesnastej minucie jednak Daniel Jagodziński strzałem z pięciu metrów podwyższył na trzy do jednego. Minutę później kontratak wyprowadzili gospodarze. Lekki podał do Mateusza Majcherczyka, a ten dał bramkę kontaktową Wiśle. Po zmianie stron ekipie z Opatowca było jednak jeszcze trudniej. W dwudziestej trzeciej minucie Michał Tkacz wykorzystał podanie ze swojej połowy i podwyższył na cztery do dwóch. Podobnie było w dwudziestej siódmej minucie, kiedy do Aleksandra Hartsteina zagrał Krzysztof Salisz. W tej samej minucie Sebastian Brodzki podwyższył wynik meczu. W dwudziestej ósmej minucie po zagraniu z rzutu rożnego w wykonaniu Salisza podwyższył pewnym strzałem Michał Grecz, a w trzydziestej pierwszej minucie było już dwa do ośmiu, gdyż bramkę rywali przeciął Daniel Jagodziński, a Łukasz Borkowski otworzył Danielowi Wojtynie drogę do bramki. Trzy minuty później, przed końcem, po podaniu Lekkiego do bramki chorzowian trafił Dawid Serafin. Na pocieszenie, choć niewielkie, ale zawsze coś. S S F Ewenta Wisła Opatowiec, Ruch Chorzów trzy do ośmiu.
E, Myślę, że w przekroju całego meczu byliśmy zespołem dużo lepszym, dominowaliśmy przez całe spotkanie, nie było tam ani minuty, e, że oddaliśmy jakąś inicjatywę, wszystko pod naszą kontrolą, e, dziesiąte zwycięstwo z rzędu. I oby ta seria dalej szła, także cieszymy się i, i został jeden mecz z Sośnicą, także czekamy na ten mecz.
No, my też liczyliśmy, nie powiem, no pierwszą połowę pokazaliśmy, że mogliśmy tą niespodziankę sprawić. Yy, Myślę, że fajny mecz w tej pierwszej połowie na wyrównanym poziomie, jednak no, w drugiej połowie nam, nam trochę ruch odjechał, głupie błędy indywidualne szczególnie o tym zadecydowały. No i co? Teraz trzeba się skupić na kolejnym meczu.
Roller coaster emocji przeżyli kibice w meczu w Gliwicach pomiędzy Sośnicą i ekipą z Kazimierzy Wielkiej. A co się działo w gliwickiej hali, zobaczcie sami. Pierwszy gol padł w dziewiątej minucie. Szymon Kaczmarczyk zagrał do Daniela Rakowieckiego, a ten, zachowując sporo zimnej krwi, wywinął piłkę tak, że zerwała ona pajęczynę w okienku bramki gości i miejscowi prowadzili jeden do zera. W osiemnastej minucie nieporozumienie gospodarzy przy wyprowadzaniu akcji wykorzystał Wipson Oliveira. Przechwycił piłkę w polu karnym rywala i spokojnie zdobył gola wyrównującego. W dwudziestej pierwszej minucie Andrzej Musiał podał do Szymona Kwietnia, a ten dość niespodziewanie zdecydował się na strzał i tym razem na prowadzeniu byli przyjezdni. Taki stan jednak trwał krótko, bo jeszcze w tej samej minucie padł gol wyrównujący. Mateusz Szyszko podał do Pawła Barańskiego i było po dwa.
Miejscowi nacierali raz za razem i w trzydziestej pierwszej minucie po rzucie rożnym do siatki z bliska trafił Marcin Kiełpiński, dzięki czemu miejscowi wrócili na prowadzenie. Pięć minut później Andrzej Musiał posłał potężną bombę na bramkę przeciwnika i ponownie był remis. W końcówce goście podjęli duże ryzyko, wycofując bramkarza, ale opłaciło się to, bo to właśnie golkiper Mateusz Waryłkiewicz, który pomagał kolegom w ofensywie, zdobył decydującego gola. Sośnica Gliwice Cafaro Global System Kazimierza Wielka trzy do czterech. Na koniec mecz w Krakowie, gdzie miejscowy A Z S Uniwersytet Ekonomiczny podejmował nieznacznie wyżej notowaną Silesię Box Siemianowice Śląskie. Goście jako pierwsi objęli prowadzenie. Jakub Hase i Jakub Maślak sprytnie rozegrali rzut wolny, po którym ten drugi mocnym uderzeniem pokonał bramkarza akademików. Gospodarze odpowiedzieli kilka minut później. Bartłomiej Polak ze stałego fragmentu gry podał do Mikołaja Pysia, a ten uderzeniem z pierwszej piłki wyrównał stan meczu. W piętnastej minucie w dość kuriozalnej sytuacji Patryk Zając, chcąc podać piłkę do swojego bramkarza, przypadkowo go pokonał i goście znów prowadzili. Ale jeszcze przed przerwą Jarosław Urbaniec podał przed pole karne do Pawła Hadego, a ten odwracając się zdobył gola na dwa do dwóch. Na kolejne gole trzeba było poczekać do końcówki meczu. W trzydziestej szóstej minucie na indywidualną akcję zdecydował się Patryk Zając, który przebiegł z piłką kilka metrów, by na koniec umieścić ją w bramce obok golkipera Silesii. Miejscowym nie udało się utrzymać prowadzenia do końca. Na niespełna dwie minuty przed ostatnim gwizdkiem Kamil Kmiecik wyrównał z rzutu karnego podyktowanego za faul na jednym z graczy Silesii. A Z S U E K Kraków, Silesia Box Siemianowice Śląskie trzy do trzech.
No na pewno przyjeżdżamy na każdy mecz, żeby wygrać, więc y, tu się liczyły tylko trzy punkty. E, wiemy, że to jest ciężki teren i hala specyficzna. No ale cóż, jak się nie uda wygrać, no to trzeba zremisować, więc wywozimy stąd cenny punkt.
Zdecydowanie byliśmy bardzo zmotywowani i myślę, że dobrze przygotowani do, do tego meczu, co, co dzisiaj pokazaliśmy. E, myślę, że byliśmy drużyną przeważającą przez większość czas, czasu tego meczu, tak? Czyli to nie jest tak, że mieliśmy totalnie ten mecz pod kontrolą, ale mieliśmy sytuacji i tych akcji e, zdecydowanie więcej niż, niż bardzo doświadczony przeciwnik, który też przed tym meczem e, przystępował z bodajże trzema zwycięstwami z rzędu. Czterema, czterema.
W dziesiątej kolejce w grupie południowej mieliśmy zatem mecze, w których wysoko wygrywali faworyci, ale też takie, w których wynik ważył się do samego końca. Nie zwalniają tempa Ruch Chorzów i Śląsk Wrocław. Pierwsi wygrali dziesiąty już mecz w tym sezonie. Kolejną ligową porażkę poniosła Sośnica Gliwice, tym razem z K K F Cafaro Global System Kazimierza Wielka. W tabeli bez zmian w górnej części. Nieco niżej awans zanotowały ekipy z Krakowa i Kazimierzy Wielkiej.
Za tydzień ostatnia w tym roku kolejka. Ciekawie zapowiada się między innymi starcie Jaksan Śląska Wrocław z trzecim w tabeli zespołem Futsal Team Brzeg. Z kolei na północy K K F Konin spróbuje obronić się przed atakami najbardziej bramkostrzelnej ekipy w lidze w futsalu świecie. M V P kolejki został wybrany Mykola Kuźmienko z A S G Stanley Futsal Team Brzeg. Serdecznie gratulujemy. Dziękujemy za obejrzenie tego magazynu pierwszej ligi futsalu i do zobaczenia za tydzień.